Tak, jak po samym tytule pewnie już zauważyliście, założyłem nowy kanał. I ten filmik jest tylko filmikiem informacyjnym dla Was, ponieważ chciałbym Was zaprosić na nowy kanał o nazwie Zagrajmy z Admirosem. I jest to kanał, który powstał, ponieważ w życiu youtubera czasem przychodzi taki moment, gdzie trzeba po prostu podjąć decyzję i albo idzie się w lewo, albo idzie się w prawo. Już Wam tłumaczę, o co mniej więcej chodzi. Chcąc się rozwijać na YouTube, muszę tworzyć coraz lepsze materiały, coraz fajniejsze, zmontowane materiały. Dlatego też nie mogę wrzucać tutaj materiałów na ten główny kanał, które nie są zmontowane i są niefajne, bez montażu i tak dalej. Tak więc dlatego też założyłem sobie drugi kanał o nazwie Zagrajmy z Admirosem, na który Was zapraszam. Tam będą pojawiały się materiały z gier, które zawsze chciałem przejść, bądź też gier premierowych, czyli taki powiedzmy kanał skierowany dla troszkę starszej widowni, ponieważ będą tam odcinki, które będą trwały około 40 minut, 30, takie wiecie, po prostu przechodzenie całej gry. Nie mogłem tego wrzucać na mój kanał główny, ponieważ to by troszeczkę go zaśmiecało, a YouTube nie lubi, jak się dużo spamuje filmików, dlatego też na tym kanale głównym moim będą pojawiały się filmiki zmontowane. Na razie będzie to głównie Brawl Stars i Roblox, z czasem wprowadzimy sobie też coś innego. A na drugim kanale, na który Was zapraszam, oczywiście link macie w opisie, tam już się pojawił nawet pierwszy filmik z gry Days Gone, więc jeżeli jesteście zainteresowani, wbijajcie do linku w opisie oczywiście i subskrybujcie koniecznie, ponieważ tam będą właśnie takie długie materiały dla starszych widzów, którzy lubią oglądać, jak dany youtuber przechodzi całą grę, przeżywać z nim te wszystkie, powiedzmy, emocje, no i po prostu sobie to oglądać, tak więc tam będą długie, niezmontowane materiały. Na razie będą z PlayStation 4 z ekskluzywów, później dojdą jakieś gry na PC-ta, być może w przyszłości również gry z Nintendo Switch, tak więc jeżeli macie ochotę, to wbijajcie. Link macie w opisie. Jak już mówiłem, tam już się pojawił pierwszy odcinek z gry Days Gone, tak więc możecie sobie oglądać. Prawdopodobnie będę wrzucał tam jeden odcinek dziennie właśnie z tej gry. No i właśnie, do czego zmierzam? Do tego, że właśnie na tym moim głównym kanale nie chcę robić takiego zbytnio dużego spamu, dlatego też gry, które zawsze chciałem przejść, bo wiecie, teraz jest taka choroba youtubera, gdzie youtuber nie potrafi grać bez nagrywania, więc powiedzmy, że ja tą chorobę mam. Dlatego też lubię się dzielić, powiedzmy, tymi wszystkimi moimi emocjami, jak przechodzę grę. A nagrywanie na przykład 3 odcinków dziennie z jakiejś gry typu Days Gone, gdzie naprawdę, żeby przejść całą fabułę, potrzeba około 30 godzin i wrzucanie tego na główny kanał, to by po prostu zabiło ten kanał, dlatego też postanowiłem, że założę drugi kanał, na który właśnie będę publikował takie rzeczy. I wiem, że wiele osób starszych widzów na pewno się ucieszy z tego powodu, ponieważ starsi widzowie, no będą tam też gry takie powiedzmy jak horrory, jakieś gry powiedzmy dla dorosłych 16+ i tak dalej, więc będzie to troszeczkę inny kanał, tak więc jeżeli jesteś starszym widzem, to jak najbardziej Cię zapraszam. Link w opisie. No i to chyba tyle chciałem wam po prostu tutaj przekazać. Na tym kanale dalej będą pojawiały się filmiki spokojnie, tylko że po prostu będą bardziej dopracowane, zmontowane, z lepszą miniaturką, tak żeby po prostu na tym kanale pojawiały się coraz lepsze materiały, a na drugim kanale po prostu będą to materiały z gier, które sobie tak po prostu przechodzę, wiecie, odpalam sobie nagrywanie, mówię siemanko i sobie po prostu tutaj w takową grę gram, co nie? Tak na luzie. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, link macie w opisie, wbijajcie. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że pierwszy odcinek, który już jest na tym nowym kanale, przywitacie bardzo pozytywnie. Tak więc to tyle, do zobaczenia, trzymajcie się i wbijajcie na nowy kanał. Cześć!